Drogi widzu, w dzisiejszym odcinku zostałem, tak, widzicie po tytule, żebrakiem. Już tłumaczę, o co chodzi w tym challenge'u. Oczywiście, zacznijmy od tego, że wyjaśnię to, bo to właśnie to, co miałem na myśli. To właśnie zrobi, wiesz? No, no, no właśnie, dobra. <laughs> Nie mogę brać lutu ze skrzynek. Mogę je rozpakować. Nie, też nie mogę, dobra, żeby, żeby nie było czegoś takiego sobie było. Mogę tylko z ziemi, no i załóżmy jak jest w domku, no to nie mogę ze skrzynek po prostu. Skrzynek z ammo też nie mogę brać. Tylko z ulicy, no jak będzie w domkach luźno, to też mogę. No wiecie, rozumiecie. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten challenge, a jeżeli tak, to zasubujcie ten, ten, ten kanał, bo, bo niedługo już, już niedługo, dwadzieścia subskrypcji, a jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to coś wymyślę. Na, na sto procent coś wymyślę. Na sto procent, dobra? Dobra, kozacko, kozacko, dobra. To, to lecimy sobie. E, myślę, że nie wybrałam tej, tej, tej miejscówki, gdzie... A, dobra, dobra, tam tu jest. E, oczywiście... O Boże. E, o Boże. Drogi widzu, no, wiecie. Rozumiecie, no nie mogę, nie mogę się skrzynki, nie mogę, nie mogę, nie mogę brać siebie po prostu ammo. Rozumiecie challenge? Już pewnie tak. E, zbierać sobie matsy mogę, granat mogę, no i nie mogę po prostu skrzynek. Jak widzicie, włączyłem tak, wizualizację, chyba to mówię. A, dobra, nie mogę. No genialnie. Kanister mogę, bo jest z ziemi i myślę, że nam się i tak przyda, bo ludzie, którzy atakują na mnie, to zawsze, zawsze wygrywają, więc dobra. Potki też sobie mogę. Yy, mogę sobie wypić. Mhm. Dobra. Teraz robimy coś takiego. Tak o. Powiecie, że to... Dobra, dobra, kozacko. Na razie jest dobry lucik. No mówiłem, ze skrzynek nie mogę brać. Tak samo ammo, no i z tych yy, z owocami. Dobra, te granaty nam się nie przydadzą. Zrobimy tak o. Dobra, apteczka mogę, ale mówiłem, że skrzynek nie mogę, no bo ja się boję, że nie zrozumieliście tego challenge i będzie, będzie w komentarzach ha, oszukujesz. Tak? Włączyłem komentarze. Nie było to łatwe? Nie, żartuję, to było bardzo łatwe. Po prostu yy, wcześniej robiłem filmy przeznaczone dla dzieci, a teraz dopiero właśnie są nieprzeznaczone, a teraz tu mam chłopa. Sorry, ziomek, no. Dobra, teraz to nie będę to sorkował, tylko muszę na początku to sobie się dostać do strefy. E, no tak, no i na tym polega cały challenge. Myślę, że to, to będzie dobry challenge. O, tam jest kolega. O co chodzi?
Mój aim. Dobra, tam. Nie będziemy się bawić z takimi chłopkami, bo to zawsze, wiecie, zawsze jakieś ma ma marnotrawstwo, że tak powiem. No, wiecie, już pewnie rozumiecie cały challenge. Pewnie tak, bo, bo on nie jest trudny. <laughs> Czy może tak. Do wykonania jest trochę trudny, bo jednak skrzynek z ammo też nie możesz. Tylko możesz po chłopach podnosić, no. Ale to i tak, wiecie, no. I tak nam się... O, dobra, tam. O kurczę, nie z tego. Dobra. Nie strzelaj do mnie. Mój aim to coś słabego. Dobra, dziękuję. Kolego, fa fa fajnie się z wami grało, wiecie? <laughs> Dobra, jakieś tu wyzwania porobiłem, widzę. Sobie szybko to przepłyniemy. No, kozacko, że mogę to tak o sobie podnieść. Dobra, no jak widzicie, dobrze, że, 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 tu, że w tym nie było, że, że nie mogę grać też z chłopów. Ale myślę, że taki odcinek będzie. No myśl, my, myśl, myślę nad tym. Chyba, chyba tak. Ale jednak pięćdziesiąt dziewięć pingu to nie jest dobry ping, prawda? Prawda. Dobra. Ja staram się też, jak widzicie, gram Mandalorianem, bo staram się zagrać jakiś odcinek, znaczy na odcinku tam się jakiś tam top model było. Znaczy jest taki tryb, o. Ale totalnie był beznadziejny, bo jeszcze tam ludzie emotkami tańczyli i to było trochę bez sensu, bo YouTube by mnie oskarżył o prawa autorskie. Oczywiście nie mam nic przeciwko, ale wiecie. Ale wolałem, ale wolałem nie. Żeby mnie żadne chłopy, znaczy żeby mnie <laughs> nie żadne chłopy, żeby mnie YouTube nie oskarżał o nic. Żadne chłopy, <laughs> Boże. Dobra. Jejku. Dobra, lecimy no z tym challenge'em. No, ja myślę teraz, że on nie jest trudny do wykonania. Hmm, ale można by było zrobić też, że na początku byśmy... Dobra, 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 nie będę spoilerował. Myślę, że ten odcinek, jakiś odcinek na pewno taki ciekawy też, też będzie już niedługo. Właśnie, właśnie na, na, na waszych albo telefonach, albo komputerach, wiecie. No bo, no bo ja, ja, ja gram na przykład na komputerze. Znaczy, tu, tu nie ma nic chyba do ukrycia, prawda? O kurczę, już, coś on mnie spamuje. Żartuję już. Ksawery, masz dziesięć ammo. I ty myślisz, że sobie coś... Dobra, ty tam jesteś, tak? Aha.
Aha. Aha. Aha. No, dobra, dobra, okej. Łatwy, łatwy frag. Łatwy, łatwy. Ale naprawdę, to było chyba trochę za łatwe. Nie wiem, czy to nie było żadnego podstępu, drogi widzu. Jeżeli to byłeś ty, drogi widzu, to, to chyba, to chyba subskrypcji nie dałeś, nie? Bo dużo osób, znaczy statystyk to ja chyba jeszcze nie mam, bo dziesięć subskrypcji to, to nie jest dużo, ale, ale uwierzcie, że jak będzie dwadzieścia subskrypcji, wymyślę coś bardzo fajnego. Jakiś, jakiś challenge albo, albo coś. O! Na dwadzieścia subskrypcji podam e, mojego Instagrama i Messengera i będziecie mogli pisać, dobra? Dobra, dobra, kozacko, kozacko. Ci, którzy już mnie znają i na przykład zasubskrybowali, czyli tacy znajomi, tak, yy, wy macie mojego Instagrama. Znaczy yy, Instagrama oczywiście i ten, i Messengera, ale, ale jak, jak jesteś tu jakiś nowy, to wiecie, podam i będziecie mogli dawać pomysły na odcinki, ja je będę czytał, będę wam starał się odpisywać. Nie obiecuję, że będę zawsze odpisywał, bo to nie jest łatwe, a teraz jakiś kolega. E, tylko pamiętajcie, e, dobra, wszystko wytłumaczę wtedy, bo teraz to, to robię takie zamieszanie, Boże, jeszcze za dużo mówię i bardzo szybko mówię i w ogóle, a teraz jeszcze jakiś chłopek do mnie nawala, kozacko. Wstałeś. Wstałeś. Oczywiście. Mam jeden ammo. Dostał, ale to tak nędznie. No już się zabudował, a ja nie mam ammo. Tam jest chłopek? Tak. Skolapsujemy mu to. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Bambiczku. A co ty grasz skinem bambiczka? A cela nie masz? No w sumie to, to, to. Dobra, y, ja bym lepiej już... O, ile ammo mamy. Kozacko. Dobra. Patrzcie na to. O kurczę, już ktoś do mnie snajpi. Kolipka. No widzicie właśnie te lagi, no właśnie mówię o tych lagach. Jak się ma po, po stopingu. Naprawdę, no. Naprawdę, no. No, no epic, no. Dobra, w sumie to, to, to wina mojego internetu. Dobra, może nie mojego, ale internetu. Dobra, wycelowałem w miarę, w miarę. W miarę wycelowałem, w miarę, w miarę wycelowałem. Dobra. dwudziestu pięciu graczy pozostało. Dobra, nie jestem przegrywem. Jakimś totalnym, bo wiecie, zawsze na jakichś challenge'ach to ja musiałem patrzeć, bo mnie niestety. A, y, co, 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 to? Nie, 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 nie. Nie no, oczywiście staram się nagrywać dla was jak najlepszej jakości, jak najlepsze odcinki. No właśnie ten, ten challenge mi wpadł, a więc, a więc go zrobiłem. Wiecie, no, no trzeba, trzeba być kreatywnym. Prawda?
A teraz, aha, skrzynki, nie mogę brać skrzynki, no tak. Ale, ale ten challenge nie jest trudny. Myślę, że jakbyście wy go wykonali, to, by nie, to, to też byście powiedzieli, że nie jest trudny. Chyba że wy żyjecie tylko z, ze skrzynek, to wtedy byście powiedzieli, że jest bardzo trudny. Ale wiecie, ale ja, ja, ja też żyję. A to nie jest trudne. No co? Co do mnie nawala? Tak, ja już panikarz, który się budować nie umie. Ech. Dobra. Dobra tam. Nie ma się co bać takich chłopków. I wiecie, potem, potem piętnaście sekund po... A, uciekamy. Co? Ju, już dziewiętnaście osób? O, cholipka. Dobra, trochę tam macików też mamy, więc będzie jakiś ogary. Yy, no, i poza tym ja tak się zbytnio budować nie umiem. Poza tym mam czerwony serwer, co, co nie jest dobrą dla mnie wiadomością, ponieważ yy, mój ping... Yy, E, e, tak, tak, powtarzam to E, poza tym ten kanister mi się nie przyda. Tak o sobie go rzucimy. E, hmm, co by tu powiedzieć? <laughs> tak, tak mi się skończyły pomysły. I, hmm. O, dobra, tam jest chłopek. To, to będzie jakieś zajęcie. A, już, już se poszedł, tak. Hmm. Nie, bo trzeba mnie zawsze zostawić w takim temacie, gdzie nie ma co, co powiedzieć, ale muszę coś powiedzieć, żeby ten odcinek nie był nudny. Prawda? Dobra, nieważne. Przejdźmy do tematu, że chciałbym mieć Wida, a ten win. Co, sześć fragów? Od kiedy to tak? Od kiedy to tak mi się tak dzieje z fragami? Ja zawsze miałam po jeden i ginąłem. Co mi się tu stało? E, a, nie ma tego kryształu. No dobra. A ciebie trzeba odznaczyć, ty. No. Się odznacz. No dobra, tam. Ojejku, jejku. Lód. O, tu jest chłop. Jakiś bambiczek? Tak, jakiś bambiczek, który miał P dziewięćdziesiąt? No nie wiem, czy taki bambiczek. No jeszcze, tak. Do mnie zawsze trzeba ponawalać, prawda? Jak ty jesteś moim widzem, kolego. Dobra, tam. Sorry. A dobra, to jednak nie bambiczek. Na pewno, no dobra, może to bambiczek, który buduje sobie schodki. No dobra, może ja jestem bambikiem. Właśnie chciałem to powiedzieć, który miał taką pompę. Dobra, bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, dwadzieścia subskrypcji będzie niespodzianka. Siemanko i pa.